Pogwizdów, robienie palm świątecznych. Reportażyk malutki. Proszę bardzo. Jak to jest ładnie. W Pogwizdowie. Stasiek w terenie odwiedził Pogwizdów. Proszę bardzo, tutaj panie mają różne rzeczy. O, proszę bardzo. Jak to ładnie wygląda. To takie kwiatki kolorowe.
Nie, to do wyrzucenia, to już nie masz tego.
To do worka.
Proszę bardzo. A tu jest pani sołtys. Dzień dobry. Przy pracy, proszę bardzo. Przy palmach. O, to już są gotowe. Ja tu wejdę i zrobię ujęcie. O, proszę bardzo. Tutaj widzimy kolorowe, ładne palmy. Już zrobione. O. A tutaj mamy Pogwizdów w latach 70, 80, 1900. Cała historia, jakbyś ktoś chciał się zagłębiać. Proszę bardzo. O. A tu jest dziewczynka, też pomaga przy robieniu palm, tak? To pomagasz przy robieniu palm?
Nie.
Nie? A co robisz?
Nie wiem.
Nie wie, a nie wie. No dobra. Nie wie, co robi. A tu mamy jakie ładne rysunki. Konie, kwiatki i tak dalej. O, proszę bardzo. I tak to wygląda cała praca przy robieniu palm świątecznych. Pozdrawiam, Stasiek w terenie.